Czy za mało tej czternastki?
Za mało, proszę, przydałoby się e, więcej.
Za mało. Jak to? Ile pani straciła mniej więcej?
Koło tysiąca złotych.
To bardzo dużo pani, tysiąc złotych to dużo.
No tak.
To większość właśnie straci.
To bardzo dużo żeśmy stracili.
Tak. tysiąc złotych pani mogła, no nie wiem, dużo kupić, no.
No dużo, oczywiście rachunki, czy coś by opłacił, to e, tak, znicze, no, wypominki inaczej można powiedzieć, wszystko, e, tak, wydatki różne.
Rachunki opłacić i tak dalej, no. No tam święta i tak dalej, czy znicze też kosztują, czy wszystko. Prezenty dzieciom, no, ludzie mają różne wydatki, tak?
No,
Yy, czy powinna być ta czternastka, czy wolałaby pani co miesiąc coś innego na przykład? Jakieś dodatki na przykład, dostałem emerytury dodatek, trzysta złotych, czterysta.
no wie pan, e, t- taka jednorazowa to też mnie ratuje, bo sobie dołożę i kupię sobie opał na zimę.
No to. No ale dużo pani tego opału musi rocznie kupować, jak to wygląda?
A tak,
Ile ton?
e, no dwie tony węgla, no i drzewa, i drzewa też.
Węgla i drzewa. A tona węgla ile teraz kosztuje?
tysiąc sześćset złotych, tysiąc pięćset,
O, to... A zadowolona pani ze swojej emerytury? Czy większa by się przydała?
na pewno większa.
Jeszcze to jest trzy tysiące jest u pani, czy nie ma?
Nie mam trzy tysiące, ponad trzydzieści lat pracy i, i, i mam dwieście, dwa tysiące parę.
Dużo. dwa tysiące parę, no to jak pani funkcjonuje?
No, samotna jestem.
Pani z mężem czy sama? A, to już tragedia chyba.
Tak, tak.
A to dobrze pani chociaż w domku, bo jakby na przykład czynsz doszło siedemset złotych pani czy coś.
No dobrze, no ale ja e, e, prąd, gaz, ale, ale ja na opał dużo wydaję.
Ale gaz też trzeba na pewno.
Ktoś sobie w bloku e, opału nie ma, tylko sobie równomiernie.
No tak, a w bloku nie ma, nie ma opału.
Nie internet, ludzie się nie znają, ludzie nie rozmawiają, po prostu
Wiesz, jak w bloku ktoś mieszka, to sąsiad sąsiada nowego nie.
za...
Młodym się lepiej żyje teraz niż emerytom, jak pani myśli? To osiemset jest nie osiemset. Na mieszkanie stać, takie rzeczy, no.
Może, może nie żyje się lepiej, znaczy żyje się na większym poziomie, większy komfort, ale też w ogóle brak rodziny, brak takiego wspólnego życia, bo każdy biegnie w swoją stronę.
Za duża jest pogoń za, pieniędzy, za pieniędzmi.
Tak, i człowiek przestaje być tak normalnie, jakoś skontaktować się z drugim. Teraz są media od tego, internet, nie internet, ludzie się nie znają, ludzie nie rozmawiają, po prostu.
Wiesz, jak w bloku ktoś mieszka, to sąsiad sąsiada nowego nie zna, tak? No bo nawet nie rozmawia, nawet wiadomo, jak ma na nazwisko.
Nie, dokładnie tak, oczywiście. Ale nawet młodzież, dzieci nie potrafią razem rozmawiać.
No wszyscy, wszyscy w telefonie, pani widzi w autobusie. Tak powinno to wyglądać, ta komunikacja pomiędzy ludźmi?
Tak. Nie, nie, ludzie powinni mieć z sobą kontakt wizualny i powinni rozmawiać.
A pomagają sobie ludzie teraz, czy bardziej za pani czasów w młodości, powiedzmy sobie, pomagali, że tam pożyczali sobie coś, czy tam wspomagali, czy...
Nie. Wcześniej ludzie bardziej byli zżyci z sobą, każdy żył z kimś, otwarci.
Otwarcie.
Teraz każdy żyje dla siebie. Bo to...
Bardziej takie egoistycznie podchodzą.
Tak, dzisiaj nie ma to, że, że kolega z kolegą się spotyka, że zapraszają, że, że tego, że młodzież się bawi, że w piłkę wychodzą grać, że na boisko, że bawią się.
No nie było tyle tych orlików narobili, wszystkich boisk i nie ma kto tam grać, puste wszystko stoi, tak?
No bo teraz jest internet, każdy siedzi w internecie, no taka prawda.
Mam takie pytanie o niedziele handlowe. Czy powinny być niedziele handlowe jeszcze? Ma pani jakąś teorię?
Powinno być parę, ale nie wszystkie, dlatego że ludzie też, ci co pracują w handlu, też są ludźmi, też powinni.
Nie wszystkie. Gdzie mają odpocząć?